Witam Was bardzo serdecznie we wrześniowym omówieniu mangowych nowości. Naprawdę bardzo dobrym miesiącu, jeżeli chodzi o zapowiedzi mangowe. Po groźnym wypadku samochodowym ojciec z malutką córką budzą się w pewnym domu w nieznanej im wsi, gdzie tajemnicza grupa ludzi w zwierzęcych kostiumach zaprasza ich na wspólną kolację. Okazuje się, że ludzie są tutaj zwierzętami hodowlanymi, a ludzkie mięso największym rarytasem. Ci, którzy prowadzą tą farmę, są brutalni i okrutni, jak dzikie zwierzęta. Jednak są oni czymś więcej niż tylko zwierzętami. Ojciec z córką wkrótce przekonają się, że ich gospodarze zamierzają nie tylko mile ich ugościć. Deto poznał słaby punkt swojego przeciwnika, delikwenta Zono. Za każdym razem, gdy dotyka jego szyi, z ust chłopaka wydobywa się słabe, erotyczne westchnięcie. Niestety dolna część ciała Deto na to reaguje, co wprawia go w zakłopotanie. Pewnego dnia Deto jest świadkiem, gdy zazwyczaj dobry w walce Zono zostaje sprany na kwaśne jabłko przez swojego ojca i rusza mu na ratunek. Z jakiegoś powodu Zono jest ubrany w uroczy strój. Marii, córka wicehrabiego, traci narzeczonego na rzecz młodszej siostry Emilii, a na dodatek zostaje przez nią przeklęta. Dziewczyna zmienia się w brzydkiego kota. By ratować swe życie, Marii ucieka. Teraz w samotności i głodzie, nie mogąc mówić, czeka na śmierć na zimnej ulicy. Wtedy ktoś wyciąga do niej życzliwą dłoń. Wybawicielem okazuje się bezlitosny, niepokonany książę, o którym plotki od dawna krążą po salonach. I tak Marii zaczyna swoje szczęśliwe kocie życie. Przeciętny licealista przygarnia porzuconego kota. Okazuje się jednak, że zwierzak nie jest tak zwyczajny jak jego nowy pan. Choć w sumie można się było tego domyślić, bo od kiedy koty mają macki, błąd nie będzie taki łatwy do odkręcenia, zwłaszcza że za kotem Cthulhu w domu zaczynają pojawiać się również puchate wersje Hastur, Yog-Sototha, Nyarlathotepa oraz innych Lovecraftowych postaci. Matka licealisty Iseja Uno ponownie wychodzi za mąż. Ojczym chłopaka, Masaru, to całkiem miły facet, ale tak się składa, że jest też jednorożcem. Czasem pod postacią mówiącego konia, czasem przystojnego mężczyzny. Masaru jest zdeterminowany, by świetnie prowadzić dom pod nieobecność żony i zdobyć sympatię pasierba. Issei nie ma innego wyboru, niż uczyć to osobliwe stworzenie, jak być dobrym ojcem i mężem w tej ciepłej komedii o magii rodziny.
W świecie, w którym para i stal szybko zastępują starożytną magię, ostatnia elfka Aharu wyrusza w podróż przez krainę naznaczoną wojną. Wraz ze swoim wiernym towarzyszem, Glyphem, poszukuje zapomnianych duchów, które niegdyś walczyły u boku jej ludu, oferując im ostatnią szansę na powrót do ich krainy. Są jednak tacy, którzy woleliby, aby kobieta zniknęła z kart historii, tak jak duchy, którym pomaga. Lisori to wyjątkowa młoda dziewczyna, życzliwa, troskliwa, zasadnicza i poważna jak na swój wiek. Nigdy również nie pozostaje obojętna na krzywdy innych. Broniąc innej uczennicy przed agresorami, sama staje się celem prześladowań. Jest zmuszona zmienić szkołę i gdy wydaje się, że historia się powtórzy, natrafia na tajemniczy ciąg listów, który zabiera ją w magiczną podróż przez ukryty świat tuż pod powierzchnią jej nowego gimnazjum. Nie ma miejsca, gdzie Jin Seon mógłby znaleźć ukojenie. W szkole jest bezlitośnie prześladowany z powodu niepokojąco cichej natury i mizernego wyglądu. Jednak nie to jest źródłem paraliżującego strachu nawiedzającego chłopaka. Tym, przed czym drży najbardziej, jest jego własny ojciec. Dla większości to odnoszący sukcesy biznesmen, dobry Samarytanin i troskliwy rodzic. Jednak to tylko pozory. W rzeczywistości jest szalonym seryjnym mordercą, a Jin jego niechętnym wspólnikiem. Ojciec bohatera zaczyna interesować się śliczną uczennicą z wymiany, Kyun Yeon, a Jin musi podjąć decyzję. Pozostać tchórzem, który pośle ją na szubienicę, jak wszystkie poprzednie ofiary, czy sprzeciwić się nikczemnemu rodzicowi. Nareszcie mam manhwę, którą pragnąłem i zapewne prędzej czy później kupię. Jeden z lepszych tytułów z Korei Południowej. Angażujący, a do tego prosty fabularnie, w tym dobrym znaczeniu. Czego chcieć więcej? Oto początki wielkiego talentu stojącego za narodzinami Chainsaw Mana, Tatsukiego Fujimoto. Znajdziemy tutaj pierwszą pracę konkursową autora pod tytułem Dwa kurczaki na dziedzińcu szkolnym. Historię o nieposkromionej młodzieńczej pasji, Sasaki zatrzymał pocisk, komedię romantyczną Miłość jest ślepa oraz opowieść o miłości ekscentrycznej zabójczyni Shikaku. Te dwa tomiki to zbiór opowiadań przedstawiający początki kariery Fujimoto, gdy dochodzi do ekspozycji jego surowego i przytłaczającego talentu. No i mamy to, nareszcie wszystko od Fujimoto. Z pewnością dokonam zakupu, szczególnie że wcześniej jeszcze nie czytałem, więc to będzie mój pierwszy raz z tymi opowiadaniami.
Jest koniec XIX wieku. Rewolucja przemysłowa przynosi ze sobą falę innowacji technologicznych, prowadzących do gwałtownego rozwoju gospodarczego. Rosyjski żaglowiec Demeter z tajemniczym ładunkiem na pokładzie opuszcza port w bułgarskiej Warnie i obiera kurs na Anglię. W trakcie rejsu dochodzi jednak do serii przerażających zdarzeń. Ostatecznie statek rozbija się na skałach nieopodal angielskiego miasta Whitby, czego świadkami stają się uczniowie miejscowej szkoły. Wietnam, rok 1973. Amerykański żołnierz z niewyjaśnionych przyczyn otwiera ogień do towarzyszy broni, mamrocząc do siebie Banana Fish. 12 lat później słowa te padają ponownie z ust 17-letniego Asha Enksa. Powiązany z przestępczym półświatkiem chłopak zadziera z Papą Dino, bossem nowojorskiej mafii, aby dowiedzieć się, czym jest Banana Fish. Nie tylko on interesuje się tym tematem. Niezależnie od niego sprawę bada niepokorny reporter Max Lobo, który jest gotów na wiele wyrzeczeń, by dotrzeć do prawdy. Gdy z prośbą o pomoc zgłasza się do niego przedstawiciel lokalnej policji, akcja nabiera tempa. Kolejne elementy skomplikowanej układanki rzucają nowe światło na zdawałoby się niepowiązane ze sobą wydarzenia. Czy jednak będą w stanie doprowadzić do ujawnienia istoty Banana Fish? Na ten tytuł z pewnością czekało wielu. Kotori kilka dni wcześniej dało znać, że można czegoś takiego się spodziewać. I oto jest. Nareszcie, chciałoby się powiedzieć. Po anime nie sięgałem, to może na mangę się skuszę. W październiku waneko przekaże w nasze ręce 24 nowe tomiki. Wśród nich znajdziemy dwie nowe serie. Homunculus, który kupiłem, Heart Gear i jednotomówkę Cthulhu oraz ostatni tom Inkwizytora Wiedźm. Studio JG zaserwuje nam 20 tomów. Październik rozpoczyna się od nowości Cyberpunk Edge Runner Madness. W tym miesiącu ukaże się również podwójna premiera mangi Płeć Monalizy, tym samym kończąc serię. Tom 9 i 10 stanowią alternatywne zakończenie historii. Kotori natomiast wyda w październiku 7 tomików. Znajdziemy od nich m.in. nowości, takie jak Zacząć wszystko od nowa oraz Echa psich głosów. JPF wjeżdża z 7 tomami, w tym z nowością od Clampa, Artbook Color Shiro oraz Personą 3. Na sam koniec Dango, które wydało ponownie 4 tomiki oraz 2 opóźnione. Dajcie znać, co zamierzacie kupić w październiku. Z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia. Cześć!